Premier zapowiedział bliżej nieokreślone powszechne szkolenia wojskowe. No i nie było wiadomo, o co mu chodzi. Czy chce powrotu powszechnej służby wojskowej, czy mają być to szkolenia dobrowolne, ile mają trwać, z czego mają być ludzie szkoleni. Myślę, że to nie jest okej, jeżeli premier rzuca jakieś takie mgliste teksty i każe się domyślać. Uważam, że szkolenia wojskowe powinny być dobrowolne. Uważam, że te szkolenia powinny obejmować zarówno facetów, jak i kobiety. Mam jedno pytanie. Czy jesteśmy przygotowani do tego, że takie szkolenia w ogóle mogły mieć miejsce? No przecież nie jest tajemnicą, że mamy dzisiaj problemy z amunicją, że mamy problemy z wyposażeniem osobistym nawet tych żołnierzy, którzy już dziś służą w polskiej armii, żołnierzy zawodowych. Żeby daleko nie szukać, mundury są niedostosowane do służby kobiet i znaczna część tego wyposażenia osobistego wygląda tak, że żołnierze kupują je sobie prywatnie na własną rękę. Moja propozycja byłaby taka, że zanim pan premier będzie straszyć ludzi w Sejmie bliżej nieokreślonymi szkoleniami, które wiele osób zrozumiało jako powrót do obowiązkowej służby wojskowej, to może dobrze, żeby najpierw Ministerstwo Obrony posprzątało w swoim ogródku i zadbało o to, żeby wyposażenie osobiste żołnierzy w końcu spełniało jakieś elementarne standardy.